To gdzie to się szło? Przecież to człowiek tutaj gdzieś szedł. A gdzie to ja to pamiętam, że to było wszystko.
Wanda, dzwoń na policję, zapalaj światło na ogrodzie! Złapaliśmy tego złodzieja. Ja ci na kran, ja cię... O matko. Wandzia! Wandzia! Wanda!
No, Roman!
Wanda, ho! Wan...
No, nikt nie odbiera na tej policji!
Wanda! Wanda!
To może ja go paralizatorem po... A, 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 Ja? Przecież Roman, coś to... Halo, dobry wieczór. To ja dam męża. Matko, co ty...
Szczęść Boże. Znaczy, dobry wieczór. Yy, tak, Szymczak z tej strony, co? Nie, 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 to żon, żon, żona durna dzwoniła, bo nam się ten... Yy, po ogrodzie nam się... Dzik nam się krzątał. Tak, wielki, gruby, czarny, spasiony dzik, no. Samiec jak byk, no. Locha nie, samiec. To co? Nie, u nas po kolędzie jeszcze nie było. A, u was na komisariacie był. O, to całe szczęście. To z Bogiem. Dobra, dobranoc, dobranoc. O matko, Wanda. O matko.
Roman, coś ty księdzu zrobił?
No to po cholerę się na czarno ubierał?
No przecież to jest ksiądz! Co, w oczojebnym Seledynie miał łazić?
Jakby chociaż szedł z tym swoim śmierdzidełkiem, kadzidełkiem. Ten po smrodzie poznał.
A ty, ty byś po smrodzie poznał, ty byś poszedł... Roman, proszę cię. Ty czasem tak śmierdzisz, że ty nawet nie czujesz, jak ci muchy po otwartych oczach chodzą. No będzie to śmierdolony, przestań. Jezu, Roman.
Co?
No przecież on nam ślubu udzielał.
I ma za swoje. A, to ten, no.
Co ty tam gadasz pod nosem?
Spowiadam, nie podsłuchuj.
O, to nie zapomnij mu powiedzieć, nie zapomnij mu powiedzieć o tym biberku, co go pędzisz w piwnicy.
Się pospowiadam się.
To ty myślisz, że ja nie wiem? Myślisz, że ja nie wiem?
Cicho, bo mi najlepszego klienta wystraszysz.
Ty księdzu bimber sprzedajesz?
O, święta się znalazła, ta co w szkolnym sklepiku alkohol sprzedaje.
Słuchaj, żebyś ty widział te matki. Żebyś ty te matki widział, wszystkie ze łzami w oczach mi dziękowały.
Tak, tak. Za co?
Żaden ojciec się później po dziecko do szkoły nie spóźnił. Żaden.
Dobra, Wanda, spokojnie, sprawdźmy. Może żyje.
No ja żadnej dziury nie widzę.
Pewnie kuloodporne to robią.
Ta ty masz łeb kuloodporny. To jest nasz proboszcz, a nie papież.
I co ty robisz?
Pozdrawiam was, ciule! Przemaluje się na biało, będzie jak nasz. Dobra, Wanda. O! Czekaj, czekaj. Trzeba go ten... Trzeba go posadzić jakoś, żeby tak nie leżał.
A czemu ty w kościele nie słuchałeś, że on dzisiaj po kolędzie będzie chodził?
Pewnie to... Pewnie moja wina, tak? Moja wina. A jak, a jak go na święta starym bigosem nakarmiłaś, to co? Też moja wina?
A czyja wina? A to moja wina?
A co?
A moja?
Moja? A moja?
A kto go nakarmił bigosem z lodówki z półki do wywalenia?
Z czego?
Z lodówki z półki do wywalenia.
To my w lodówce mamy jakąś półkę do wywalenia?
Tak, teraz tak robią. W każdej lodówce jest półka do wywalenia.
I co tam jest?
No to co do wywalenia?
Wanda, przecież jak coś jest do wywalenia, to powinno iść do wywalenia, a nie do lodówki na półkę.
Nie, najpierw do lodówki na półkę.
Po co?
Nie wiem, bo może będziesz to jeszcze chciał zjeść następnego dnia?
Skąd ty wiesz, że jeszcze nie jest do wywalenia?
No skąd wiem? No bo ty, yy, Roman, przychodzisz do, robo- do roboty, do domu, przychodzisz, wchodzisz mi do kuchni, wchodzisz do lodówki mi, bierzesz wszystko, kładziesz na talerz, jesz, jesz, nażresz, nie dojesz, nie dojesz i potem wsadzasz do lodówki na półkę do wywalenia. Potem mówisz, o, o, może przyjdę, może przyjdę. I następnego dnia to samo. I otwierasz lodówkę i bierzesz wszystko, tylko nie z półki do wywalenia, tylko nowe wszystko i dokładasz do półki do wywalenia. I tak mija drugi dzień, czwarty, piąty i do piątego naprawdę tam już stamtąd jest wszystko do wywalenia.
Dużo tego wywalamy?
No praktycznie nic. Bo ty naprawdę tego piątego dnia wszystko wyżresz.
To skąd ty wiesz, że już jest do wywalenia?
No bo to ja to poznaję po mchu.
Po. Po mchu?
Po mchu. Nie z much i po mchu poznaję. Jest coś takiego jak much. <laughs> Byłeś kiedyś w lesie? Po mchu.
Po, po czym?
Po mchu. Po mchu.
Po mchu.
Po mchu.
I on dostał y, bigos z pomchu?
Po mchu. On dostał, mhm, dostał po mchu na talerzu.
On dostał z pomchu?
Tylko on. Co? Tylko po mchu był dla niego ukryty. Bo ja to wywaliłam na lewą stronę.
Wanda, przecież bigos to jest szlachetna polska potrawa.
No, Masz rację, Roma.
No.
To jest naprawdę bardzo szlachetna polska potrawa.
Tak.
A wiesz, z czego się robi bigos?
Z czego?
Ze wszystkich produktów z lodówki z półki do wywalenia.
I co? Ja mu ten bigos nala nalałem, tak?
Nalałeś mu.
To ja mu ten bigos nalałem?
Tak ty go nalałeś. Nalałeś go i patrzyłeś, jak jadł. I się cieszyłeś, jak on jadł. I on się cieszył, jak jadł.
Ja...
I ty się cieszyłeś.
Ja się cieszyłem?
Wszyscy się cieszyli. Cała parafia się cieszyła. Później pasterka tylko piętnaście minut trwała.
O, o, widzisz? Jeszcze twój mech, mech wspomina, to bigos wspomina. Dobra, Wanda, podnosimy go, żeby tak siedział. Dawaj krzesło.
Poczekaj.
Dawaj, ja się pędzę.
Matko jedyna, co tu zrobić?
Dawaj, Wandzia, ja z tej strony.
Ludzie święci, czekaj, ja mu to, a ty tu, a stąd i trzy i...
No. I na trzy, cztery.
Ja pierniczę!
O!
Au, au, jaki ciężki!
O!
Co on? Bilon z tacy wpieprza?
O! Chyba na dziesięciu kwarantannach siedział.
O matko!
O!
I co my zrobimy teraz?
A co, Wanda, normalnie, no. Damy kopertę, powiemy, że nic się nie stało, wszystko po staremu, no. Trzeba normalnie przywitać, obudzi się, cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Dobra.
Normalnie kolendą się przywita, przybieżeli, później wybie... Że... Wanda! Wanda! Gdzieś ty polazła w takim momencie, zostawiasz mnie samego? Zobaczysz, zobaczysz. Proszę księdza, to ja teraz się wyspowiadam ze wszystkich grzechów Wandy. To tak. Wanda kradnie chryzantemy z grobów. Ta. I wysiorbuje wodę z tego maczadełka, co macie tam przy wejściu. A, a grzech najgorszy, proszę księdza, to Wanda ostatnio pięć dych sobie rozmieniła z tacy. Na dwa razy po pięćdziesiąt złotych. Ta. Taki grzech zrobiła, proszę księdza, Wanda. Wanda, nie uwierzysz.
Co?
Nie dostała się rozgrzeszenia. A po coś to przyniosła teraz?
No, pomyślałam, że fajnie jakby było jak zawsze.
Co?
No, że...
Co?
On się budzi.
Budzi.
Romek, on się budzi. Zrób coś.
Ale co?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, no cokolwiek.
No ale ja też nie wiem.
Jezus Maria, no ręce opadają.
No bo co nie zrobię, to źle.
Bo ty jesteś dupa, a nie chłop.
A ty jesteś dup, baba, nie dupa.
I odcisków nie będzie.
Coś ty narobiła!
A ustaliliśmy, ile wkładamy do koperty?
Jak co roku. Naklejki na świeżaki. Dobra, spokojnie, Wanda, spokojnie. Eee, czekaj, telefon masz?
Mam.
No. To se zdjęcie zrób.
Ja?
No nikt takiego zdjęcia nie będzie miał. Ty będziesz miała takie jedno, jedyne. Selfie se, czy to znasz się na telefonie, to se rób, nie? Se kliknij, se zrób. O. O.
Ja pierniczę, jaki pampuch.
O. Kurde. Coś mu się śni. Pewnie żarcie.
A. O ludzie! A ile on ma brud?
Hmm? O.
W brud!
A?
Jeden, dwa, trzy, cztery.
A to twoje.
Sama se zdjęcie zrobię.
No zrób sobie.
Ojdź, idź mi stąd.
Przytrzymać ci? O. Tak dobrze? Czy gdzie wolisz? Tu, tu, tu? O. Wanda! Wanda! Co ty robisz?
Palucha mu do nosa wkładam. Cała ręka wlazła. A!
Dobra, wystarczy. Wanda, trzeba go obudzić. Obudzić, przywitać i że wszystko okej. No.
O, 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 halo, halo, halo! Jego mi, jego, smensio!
Proszę księżyca.
Meme, emnim am smensio!
Księ... Panie księciu.
Plebanim sensio!
Hmm.
Czekaj, czekaj, Wanda, inaczej. Jak się normalnie do księdza mówi?
Hmm.
Oddaj mi moje pieniądze!
Eee.
O! O, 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 ale się ksiądz u nas zasiedział!
No.
<laughs> Prawie księdza zameldowałam.
Ludzie, co tu się stało?
Nie, nic, nic, nic. Choinkę rozbieraliśmy, a ksiądz od progu wpadł i czubek mój, czubek mój, o! Jak ksiądz poszedł na ten
Się rzucił!
O, prze, przepraszam najmocniej.
czubek?
No.
Ale mnie głowa czaska, ludzie.
Ojej.
Głowa?
No bo to,
No.
Głowa to pewnie grypa.
to z tego, o, to jest,
To jest grypa.
Grypa.
no, bo to jest to, to, co, to, co, co rozumiesz.
No.
To, co, wiesz, świat oszalał. To jest takie, na przykład, telewizor masz?
No. No.
Coś tam, coś tam oglądasz?
Do czasu do czasu.
No to widzisz, no to, to, to tam, to, to, to ty byś tego nie wymyślił.
El.
Ty przecież byś dwa lata nie, temu nie powiedział, a teraz to ani tyle byś nie powiedział, co tu się dzieje. Bo to wszystko jest dlatego, że to tak. Zimy nie było.
<laughs>
Yy, yy, te trut, trutnie nie spały, myszyce, nie, kleszcze w ogóle. Walka, wiesz, od, nie mają co robić, konflikt od słowa do słowa, słuchaj, niedźwiedzie wkurzone, wszystko, sarny do miasta przychodziły o pomoc prosić, mówię ci, masakra, powiem ci, masakra, byś tego nie wymyślił. To to wszystko i to mutuje, mutuje i za każdym jednym razem to jest człowieku co innego.
Nie. No. O ludzie.
Masz, y, masz y, inne dolegliwości, mówię ci, mu i boli głowa.
No. I głowa boli też? O.
Ci właśnie to ci chciałam powiedzieć.
<laughs>
Boli głowa.
A co, co tak specyficznie pachnie tak?
Rozumiesz?
No.
Specyficznie?
No.
Ale ode mnie czy od Romka?
<laughs> Od, pa, od pani.
Bo my mamy ze smrodami różne przygody.
<laughs> Od, od pani strony tak na, na...
Od mo- A to nie! Nie! To ja bo, to takie perfumy mam.
A.
Od męża dostałam.
O, a jak się nazywają?
A powiedzieć pełną nazwę?
<laughs> Proszę.
Jebie bimbrę.
Ha. No. No,
Francuskie, ładne.
to francuskie, fran...
Tak, ładne.
Z pierwszego tłoczenia.
Pierwsze.
<laughs> To czuć, ale to, czyli to mutuje, to
No.
To mutuje.
wszystko, głowa boli, a coś jeszcze wychodzi.
Motuje i wycho... Siniaki wychodzą.
Aha, oj.
Tak, wła- właśnie siniaki wchodzą, bo to, proszę księdza, to jest nowa odmiana grypy.
No.
To jest grypa siniaczana.
Jak?
Tak.
O ludzie.
Siniaczana grypa najgorsza.
To źle.
Ostatnio, jak mnie żona zdenerwowała, takiej siniaczanej grypy dostała, że...
A, to, no, no. Tak, chorowałam, ale potem jak mi się lepiej zrobiło, to na męża przeszło.
O.
Wałkiem się zaraził.
Ha.
Wałek przenosi.
No rozumiem, to będę unikał wałek.
Także chowaj wałek.
To ja dziękuję, to ja przepraszam jeszcze raz za nieporządek, ten czubek
Unikaj wałek.
A nie
Ale to nie szkodzi, bo to
będę leciał.
potrzeba nic przepraszać, wszystko pięknie było.
przecież... A co?
No, to będę dziękuję.
Wanda, co?
Najważniejsze, że się nie...
Ksiądz tak pójdzie bez poczęstunku, pójdzie.
Tylko nie bigos, tylko nie bigos. Ja...
Spokojnie, spokojnie, cały bigos żona świni dała.
Ha. I co?
Zdechła.
A mnie się udało. <laughs> No. Tyle brakowało.
No. No właśnie.
O. No.
To co? Może po staropolsku rozchodniaczek.
Nie, nie, ja nie, nie, ja nie, nie, ja nie piję alkoholu,
Malusieńki, malusieńki.
No ale
przecież ja.
<laughs> No.
Jasne, a przecież ja wiem, że mąż y, księdzu bimber sprzedaje.
Nie, nie,
No.
To nie nic
No.
nie.
złego jest.
Ja nie, ja nie piję
Żona już wszystko wie.
Tak.
alkoholu żadnego, przecież ja nie, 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 nie.
Zresztą przecież, ale jak? Przecież dwa lata temu, jak ksiądz był u nas na kolędzie, to to przecież trwało i było fajnie, i były
Tak.
Nie, nie,
Zabawy były.
zabawy.
nie, nie,
Tak.
Tak, był rzut kotem w tą choinkę.
nie, nie, to nie, nie
Tak. Później
Potem,
było.
płonącym kotem.
potem rzut płonącym kotem,
Jest, nie by, nie.
Tak.
potem był rzut płonącym kotem w płonącą choinkę.
Tak.
Nie, nie, to nie, nic nie było, nie, nie, nic nie było,
To trzeba było bardzo szybko rzucać, żeby się nie zdążyła. No ale jak dla... O tak!
ja nie piję ci.
Zamknij się!
Tak, zamknij się, to ksiądz trzy razy wygrał.
Tak!
Nie, nie, ja nie piję alkoholu, przecież żadnego alkoholu nie piję, nic.
To było super!
Nie, nie pijący jestem przecież.
A dlaczego?
Tu kamerę w guziku mam Full H D trzysta sześćdziesiąt, każdą kolendę z dźwiękiem nagrywam.
A, ten, a, a po co księdzu ta kamera?
No bo potem te nagrania wszystkie biskupowi muszę pokazywać. Bo mi biskup nie wierzy, jak mnie pięknie ludzie na, na kolendzie przyjmują tutaj. W Zielonce. No, także... Muszę to zgrać teraz, bo nie wiem, co się działo, zobaczę. Także będę leciał. No.
Nie jęcz! Do lodówki na półkę do wywalenia!